Hej kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy 7 grudnia, sobota. Ja już jestem ogarnięta i za jakieś 10 minut wychodzę na uczelnię razem z moim bratem i z Kalim. Jeszcze otworzymy sobie szybko kalendarze adwentowe, także zaczniemy dzień od tego dzisiaj. Zaczniemy od The Body Shop. Tutaj mamy siódemkę dzisiaj. Dosyć duża ta siódemka dzisiaj. Dzisiaj w siódemeczce mamy masło do ciała o zapachu zielonej herbaty. No fajnie, taka nie za duża wersja. Teraz czas na Nyxa. Butter Gloss o kolorku Madeline. Mega ładny kolor, taki nudziak. Siódemka w Mixit. Okej, w sumie dobra opcja do wzięcia do szkoły, także spoko. I ostatni kalendarz herbatki. Dzisiaj mamy kawę miętową. Jesteśmy już po zajęciach. Jadę sobie w autku z Kalim.
Patrzcie, jak elegancko się ubrałem dzisiaj.
Odwieźliśmy, no właśnie, no to tak, to zaraz będziemy o tym mówić. Odwieźliśmy mojego brata do domu i zmierzamy z Krakowa do Katowic. Nie wiem, co nam uderza do głowy, ale jedziemy w ogóle tak mega daleko.
No co, mamy piękną sobotkę, pada deszczyk, co mamy do roboty, jak nie popodróżować troszkę?
Tak. Piękna pogódka. Byliśmy na tylko jednych zajęciach na angielskim i specjalnie pojechaliśmy tylko na angielski. Jutro mamy od 13 do 19, więc jutro mamy bardzo dużo zajęć, a dzisiaj tak luźno.
Tak, soboty w tym semestrze mamy takie, moi drodzy, że przychodzimy tylko na angielski w zasadzie. Nie wiem dlaczego, ale tak coś organizacyjnie nie gra na naszej uczelni.
No, w niedzielę mamy więcej, to prawda.
I w niedzielę mamy dużo, a powinniśmy mieć, wiecie, tak dostosowane. Sobota, niedziela po tyle samo.
No, ale wiesz, w sobotę możemy robić coś fajnego wtedy, jak mamy wolne, więc...
Nie no, oczywiście, no mnie się to podoba, no tobie też.
Jedziemy w ogóle, no tak, jedziemy w ogóle właśnie do Silesii i będziemy szukać choinki do Kaliego do pokoju.
Tak, zobaczymy.
Taki jest plan, to jest jeden z kilku naszych planów dzisiaj, ale właśnie chcemy poszukać takiej ładnej choinki, żeby...
Ja jakąś białą bym widział, taką niedużą miniaturkę, chociaż nie wiem, czy miniaturkę, białą choineczkę.
No właśnie, może jak ja znajdę coś ładnego, to jak mi się coś spodoba, to też sobie kupię.
Czy ta choinka jest odpowiednia? Nie wydaje mi się.
Jesteśmy w Homli i jest otwarcie sklepu w Silesii i jest minus 20 na wszystko, więc może coś kupimy, co?
Pięknie. No ale ta choinka jest brzydka, nie chcę.
Kochani, pijemy kawkę, jesteśmy w kawiarni. Jemy pierwszy raz w życiu cynamonowe ciastko i w tym okresie świąt chcieliśmy spróbować. W ogóle jest mega, mega dużo ludzi tutaj, nie da się w ogóle przejść. Wybraliśmy zły dzień na robienie zakupów w sobotę. No ale trudno, nie nagrywaliśmy nic wcześniej właśnie dlatego. I co? Pijemy sobie kawkę i idziemy...
Z cynamonem świąteczną.
Tak, ja nie wiem, czy się tak robi, robi się tak na pewno do herbaty, ale stwierdziłam, że pasuje mi to dzisiaj, więc tak zrobiłam. I pójdziemy szukać dalej choinki, bo jej nie znaleźliśmy.
No, średnio z tymi choinkami.
Ja sobie załatwiłam, w końcu sobie załatwiłam okulary, takie korekcyjne, będę miała bardzo ładne, do odebrania za 5-10 dni, więc wtedy jak będę miała, to wam na pewno pokażę, jak wyglądają, bo są cudowne.
I Kali ma jeszcze kilka spraw załatwić, więc no, pijemy kawkę i lecimy. Kochani, jesteśmy już w domu i chcieliśmy Wam pokazać, co kupiliśmy, bo troszeczkę tych rzeczy jest. Jeśli chodzi o choinkę, to jeszcze chwilkę, za chwileczkę Wam pokażemy, jest tam. Kupiłam sobie w ogóle termofor, pierwszy raz termofor.
Ale słodki.
Jest mega słodki, kupiłam go w Empiku i jest bardzo ładny, teraz na te zimowe dni się przyda.
<laughs>
Zwłaszcza w kobiece dni również położę go sobie na brzuszku i będę mogła jakoś żyć, wiecie jak jest.
No, dobrze.
Kupiliśmy w ogóle trzy maski, dwie takie wegańskie i jedną taką. I za chwileczkę zaprosimy tutaj Madzię i zrobimy sobie w trójkę maski.
Ciekawe, jak będę wyglądał, to będzie mój debiut.
Kali będzie miał pierwszy raz maseczkę w płachcie. Kiedyś ci robiłam maseczkę taką zwykłą, węglową, nie?
Mhm.
Ale w płachcie jeszcze nie miałeś, więc mamy maseczki. Mam jeszcze maseczkę na usta, płatki pod oczy i kupiłam sobie czapkę.
Mhm. O, cute.
Kupiłam ją w Bershce. Stwierdziłam, że przyda mi się taki kolor w mojej szafie. Kosztowała 39,99, bardzo ładna. Tutaj są rzeczy Kaliego. Kupił sobie super bluzę, golfik i spodnie, ale to nas dzisiaj nie obchodzi, ponieważ kupiliśmy dwie choinki.
Tak. No. Tan, tarara, ale słodkie są, moi drodzy.
Tadam! <laughs> Spodziewaliście się pewnie takich zielonych choinek, prawda?
I pewnie jakiejś żywej, no.
Żywych. Najpierw kupiliśmy taką, bo nie mogliśmy nigdzie znaleźć ładnej choinki do Kaliego pokoju. Kupiliśmy ją w Zara Home. Jest to taka świeczka, więc można ją zapalić, ale szkoda palić taką ładną świeczkę, więc będzie ona po prostu sobie stała.
Mhm. Ale śliczna jest, popatrzcie na te detale, poczekaj, pozwól, że pokażę. No jest prześliczna.
Bardzo ładna jest, no. Ale chyba ją też rodzicom, nie?
Myślę, że będzie chwilę stała u mnie, ale być może w salonie moich rodziców też znajdzie swoje zastosowanie.
Tak. Ponieważ kupiliśmy też taką świeczkę, boże świeczkę, <laughs> choinkę, która ma tutaj z tyłu oczywiście baterię i ona będzie świecić, tylko na tę chwilę nie ma baterii.
Choinkę. No, uwaga. Aha, nie ma. Mhm.
I więc wyobraźcie sobie ją świecącą i ona będzie sobie stała gdzieś tam, będzie wyglądać mega ładnie. Może nie obok grzejnika, ale na przykład tutaj. Myślisz? Zresztą sobie sam.
Tak, ogarniemy.
Ja sobie kupiłam identyczną do swojego pokoju w moim domu, więc tak to wygląda. Dziękujemy Wam za ten haul.
A teraz coś o choinkach.
Tak. Skoro już jesteśmy w temacie choinek, to chcieliśmy Was zapytać, jak to u Was wygląda. Jakie macie zazwyczaj choinki?
Tak, czy wiecie, czy żywe, sztuczne, a jeśli żywe, to na przykład wiem, że dużo osób gdzieś jeździ, mają takie tradycyjne, coroczne wypady po choinkę, także jeśli takie macie, chętnie zobaczymy w komentarzach.
Czy żywe, czy sztuczne? Tak jak my ostatnio w Twoim odcinku na aucie wieźliśmy choinkę, nie?
Tak, tylko że my wieźliśmy w GTA, a jeśli macie w realu takie jakieś historyjki, którymi chcielibyście się podzielić, piszcie w komentarzach, czy u was choinka jest sztuczna, czy jest prawdziwa.
No. Tak, pisz. Czy stroicie ją razem z rodziną, ubieracie?
Dokładnie. Ja muszę się przyznać, że u mnie najczęściej jest sztuczna, ale nie ukrywam, że chciałbym, żeby kiedyś pojawiła się taka żywa, chociaż wiem, że różnie z tym bywa.
Tak jak u mojej babci jest żywa, nie?
Tak, u mojej babci również jest żywa, także to zależy. No u mnie jest sztuczna najczęściej.
Ja w tamtym roku w domu miałam właśnie żywą.
Tak? No pamiętam, no.
Pierwszy raz od dawna i bardzo długo się trzymała, więc mi się podoba jednak ten klimat i ten zapach choinki jest, wtedy się utrzymuje, nie?
Mhm. Dokładnie, no nie wiem, może ja w tym roku się skuszę, chociaż nie wiem, czy moi rodzice będą chętni na to, Ale u nas zazwyczaj, tak jak mówię, jest sztuczna. Jeśli u was jest inaczej albo podobnie, możecie napisać w komentarzach, chętnie poczytamy.
Tak.
Ja ze swojego konta również będę czytał, także piszcie.
Mamy już godzinę 21, więc jest dosyć późno. My jesteśmy cały dzień na nogach.
Ech, zmęczony jestem trochę.
Zakupy i galerie jednak męczą, a jutro mamy znów uczelnię. I co?
Tak, ale jeszcze trzeba popracować dzisiaj, porobić YouTube, ja muszę pomontować.
Tak, Kali jeszcze robi YouTube'a.
Także ja zmykam, moi drodzy, do pracy.
Ale zrobimy sobie jeszcze szybko maseczki, które kupiliśmy. Ale to potem.
A to może podczas montażu, albo już po montażu, co?
Podczas montażu.
Będę montował w maseczce pandy, chociaż
No. Kali zakłada pierwszy raz maseczkę w płachcie.
boję się.
Uwaga, zrobię to tak szybko, żebyś poczuł to uczucie, no.
Mhm.
3, 2, 1, start.
Ściągaj to.
Spokojnie, zaraz ci się poprawi.
Ale nieprzyjemne.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ale to za szybko to zrobiłam.
No trochę tak mu przywaliłaś.
Przepraszam, spokojnie. Ty masz najfajniejszą. Patrzcie, my wyglądamy tak dziwnie, a Kali ma taką...
<laughs> Ja wyglądam jak jakiś człowiek totem z Wyspy Wielkanocnej. <laughs>
No.
Wyglądasz jak ten taki golem z Minecrafta.
Mi widać syfa tutaj.
Mi też, no.
A mnie nie widać, bo mam fajną maseczkę, polecam serdecznie.
Wiktoria jest w piżamie, ja jestem w bluzie, Kamil odwalony, jakby gdzieś zaraz wychodził.
Ja w ogóle idę na imprezę, patrzcie. To ty, Madzia, wyglądasz, jakbyś była smutna, Wiki jakby była nadąsana, a ja wyglądam, jakbym był na imprezie.
Nie masz brwi, Wiktoria.
<laughs> Teraz się
Nie masz.
Nie możemy się śmiać.
śmieję, wierzcie.
Nie możemy. Mówić też nie.
<laughs>
Idziemy oglądać filmiki, jak Kali z Madzią byli malutcy.
Jeśli chcecie je zobaczyć, może kiedyś wam pokażemy, ale to jest hit, to jest za mocne.
Nagramy odcinek kiedyś, jak reagujemy.
Jak ty wyglądasz w ogóle?
Hello.
Dzisiaj mamy 8 grudnia i otworzymy sobie tylko kalendarze adwentowe. Znów takie wielkie okienko, no spójrzcie. Okienko było duże, ale produkt jest niezbyt duży. Dzisiaj mamy żel do kąpieli British Rose. Numer 8 w pomadkach. Jak widzicie, moje paznokcie z każdym dniem są coraz gorsze. Jutro będę robić nowe, więc nie zwracajmy na nie uwagi. Dzisiaj mamy pomadeczkę o kolorku Soft Spoken, taki bardzo ciemny nudziek. Mixitka o smaku kawy i orzechów nerkowca. I kolejny magnesik. I herbatka smażone migdały. No ciekawa nazwa. Pokażę Wam teraz kilka rzeczy, które wyciągnęłam z kalendarzy 5 i 6 grudnia, wtedy gdy dla Was nie nagrywałam vlogmasów. Więc na początku z The Body Shop wyciągnęłam płyn do demakijażu, taki delikatny miniaturka. Później był batonik czereśnie plus migdały. Potem był olejek z Nyxa, który jest mega fajny, nie mogę przestać go używać. Była też kawka pomarańczowa. W następnym dniu 6 grudnia na Mikołaja dostaliśmy tutaj wielki szampon truskawkowy, batonik proteina plus kakao, metaliczna pomadka i herbatka truskawki w szampanie. Także to by było już na tyle. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zobaczymy się już w kolejnym vlogmasie. Piszcie mi koniecznie Wasze sugestie, co chcecie zobaczyć w kolejnych filmiczkach. Mam nadzieję, że się widzimy następnym razem. Buziaczki, pa pa!